Wrócić. F5, dobra, dajmy F5. Zobaczymy, czy wróci. Ach. Ty mnie słyszysz? Słyszysz mnie, nie?
Tak, słyszę, słyszę.
Zuzel dostał DDoSa. No to samo co wczoraj się stało, ale dlaczego na H3GG nie ma jeszcze streama, skoro wysyła pakiety ode mnie, to nie wiem.
Jest stream, tylko odśwież.
Jest stream?
Jest. Jesteśmy, także już nie obrażaj tam tych graczy. <clears throat> Siema, jesteśmy z powrotem.
Dobra, ale nie wiem, co w tej sytuacji na YouTubie teraz będzie. No bo YouTube tak dziwnie działa, że on zrobi drugą transmisję, nie?
Nie, ale jest transmisja.
Dobra, kategoria jest Heroes 3 jest.
Jest? Nie ma? Nie, zaraz, zaraz, nie ma chyba transmisji.
Nie ma. Na YouTubie jest nowy stream, tak?
Tak, nowy stream się zrobił.
Dobra, to za chwilę zaraz to sprawdzę. Dobra, na razie jeszcze nie widzę tego streama. Zaraz to ogarnę, bo zaraz znowu przeoczymy trade. Jesteś? Dobra, jeden. Gongwazy jest offline. Ja nie wiem, co tu się dzieje dzisiaj.
Dzisiaj to wszyscy co chwilę.
Ten jest offline, temu wyłącza, temu włącza. Co tu się dzieje? Dobra, 150 osób, chyba ludzie z YouTube'a przeszli na Twitcha. <laughs>
Arytmetyczny, idź tam, napisz Gongwazemu witam dawcę. Ciekawe, czy sobie też da tam timeouta.
A nie widzę, żeby była nowa transmisja na H3GG. Dobra, teraz jest, ok.
I to pokazuje, że jest 0 widzów. Wszyscy uciekli właśnie.
Mi pokazuje 21 widzów, ale nie ma.
Ale ja mówię na Twitchu, mi na Twitchu pokazuje 0.
Aha, mi 60. No, było przecież 150. No nie wiem, o co tu chodzi. Bigracik teraz jest offline.
O, jest!
Naprawdę ten kaz dzisiaj od początku strasznie dużo problemów jest. Jak nie po stronie.
Discord, nowe powiadomienie, jesteśmy na żywo.
Teraz Bigracik wrócił, Gongwazego nie ma i znowu Bigracika muli.
O, Gongwazy wrócił, Bigracik. Dobra, chyba wróciło. Halo, żyjemy? Ale to było przemyślane, tak, żeby wywaliło po gierce wszystkim.
Dobra, kontroluj, jak coś trade'a, a ja wchodzę na YouTube'a i muszę tam ustawić kategorię.
Dobrze, potężny trade. Został plus od Gongwazego puszczony, nie wiedziałem za ile. Mamy teraz walkę o kolor 16. Kto da więcej? 17 po raz pierwszy, Gongwazy. 17 po raz drugi. Czy Bigracik da 18? Czy on da 18 ten kolor? To jest super kolor, kolor czerwony jak normalnie krew. Czy ktoś da więcej? Jest 18 od Bigracika.
Czy zobaczę 19? Gongwazy, czy da 19? Jest jedyneczka wpisana, jest 19. Czy wpiszę Enter? Jest Enter wpisany. 19 za kolor. Chyba gości posrało, ale jest już 19. Czy będzie 2? Czy zobaczę 2 za kolor? Czy Gongwazy wygra? Jest 20 od Bigracika. Dwójka wpisana. 21! 21 za kolor.
Jak się mutuje komentatorów.
Co za tutaj? Co?
Dobra, czekajcie.
Czemu oglądam z pingiem? <laughs> Jestem do tyłu, co? <laughs> Ja tu się tak emocjonuję trade'em, a oni już są po trade'zie, kurde. Nie odświeżyłem sobie. Dobra, nie było tego. Awantura o kasę, kappa. O, awantura o kasę była tak świetna.
Mamy lag, no jakby ja prosiłem, żeby tutaj Pinkel pilnował trade'u, a ja ogarniam kategorię na YouTube, jakby streamujemy na dwóch platformach, no i to nie jest tak od razu po wywaleniu streama.
A ty byłeś... Ty kazałeś mi pilnować, a ja miałem nieodświeżone i ja byłem do tyłu jeszcze z 2 minuty. <laughs> Dobra, ale już chyba w porządku.
O Jezus.
Już startujemy, już koniec tego wszystkiego. Dobra.
Dobra, ja już odświeżam te perspektywy też.
Tak, ja wszystko sobie odświeżyłem, nawet H3, Gongwazego, Bigracika. No i co? No i do przodu. Nekro Gongwazy, Bigracik jest na Strongholdzie Shiva versus Widomina. Minus 4200. Dla Gongwazego. Ej, przepraszam, minus 4200 dla Bigracika. Bigracie gra na bardzo dużym minusie jako Stronghold. No to będzie ciężkie, bo na start ptaków nie kupisz sobie, żeby być szybkim. Musisz też pilnować się, bo jak wydasz 2000 właśnie na magię na starcie w bunkrze, to też możesz mieć później kupić gata problem.
Dobra, Gongwazy znowu jest blue, tak? Tutaj w tej grze.
Mhm.
Ile kasy było? Dlaczego on szedł jednym wampirem w tą walkę?
4200. <laughs> Nie, on
W ogóle?
chyba jedynkuje. Chyba, prawda?
Plus 4200 jest, tak? Dla Gongwazego, tak?
Tak. On chyba jedynkuje, prawda? No bo... Tak. <laughs> Ale śmiesznie to wyglądało.
Nekropolis, Widomina, a po tamtej stronie co jest?
Stronghold, Shiva. Prawie ugrał. Blisko było. <laughs> Umarł, nie może wykupić Hirka, a Gongwazy przegrał 1-1.
Gongwazy wygrał. Przegrał.
Nie, śmieję się, bo on wszedł tym jednym wampirem w walkę, nie? Okej.
Patrzymy obecnie na Gongwazego. Gongwazy zastanawia się, czy iść po drewno, czy iść po kamień, czy tutaj zeskipować i lecieć po razu po tempo. I chyba będzie skip. No myśli długo, myśli długo. Skipuje jednak, skipuje. No nie jest ten bunkier zbyt przyjemny.
Dobra, przełączam do <clears throat> Bigracika, zobaczymy co u niego.
Bardzo wszystko... Bardzo szybko, bardzo tutaj rozwalone ma te podziemia. A Bigracik co? Bigracik też nie ma tak przyjemnie, bo już ma drugi dzień skończony i podniósł dopiero samo drewno. Więc oboje gracze mają te bunkry nieprzyjemne.
Okej, już Shivę zaznaczę scouting. On jakby od razu z tym startuje. No i znowu albo Bigracik zminimalizował grę, albo się zwiesił stream u niego. Ja nie wiem, co oni dzisiaj robią.
Zminimalizował, zminimalizował. Przynajmniej tych pasków nie ma teraz po bokach. <laughs>
Tak, no te pomarańczowe paski dość szybko zniknęły w pierwszej gierce. Dobra. Jakby ten bunkier Gongwazego jest taki sobie. Zjawki, średni guard. Dość słaby bym powiedział nawet. Ale jutro już będzie wyjście, tylko bez żadnej kopalni. Trochę słabo, nie? Nie masz ani drewna, ani kamienia. Okej, zobaczymy co tam.
No wyjście bez niczego w trzecim dniu jest ok, ale w czwartym bez niczego.
No.
No.
Czwartym bez niczego to nie jest tak fajnie. Wiadomo, są na powierzchni też te kopalnie, jest i drewno i kamień, ale nigdy nie wiesz, czy to ci się fajnie gdzieś wygeneruje przy drodze, nie?
Dokładnie.
Okej, pieski, studzienka jest niefortunnie, jakby nie pójdzie już po tą studnię na pewno.
Kupił gildię, więc sobie zreguje many.
Dobra, i co, zostaniemy jeszcze tą turę? Tutaj zostaniemy, nie?
Tak, zostajmy tu jeszcze.
U Reda.
O, nie podniósł skolara. A co jakby tam była woda? Hmm? Znaczy skolara, chatki po prostu nie podniósł, półchatka. Nie wziął też tej puszki na harpiach, chyba troszkę się obawiał. I skipuje w ogóle to miasto. On leci od razu do siebie.
Dobra, przełączam teraz na Gongwazego i padło pytanie z YouTube'a, dlaczego gracze wybrali takich heroesów, a nie innych i jaki mają wybór na tym template'cie. Akurat jeżeli chodzi o Stronghold, to jacy bohaterowie, co tu, nie ma dostępnej Gunduli, nie ma takich hirków, którzy jakby z wodą, wielu hirków też nie ma. Krakhaga nie ma, także nie ma takiej alternatywy za bardzo. Shiva jest super ze względu na scouting, z racji tego, że gramy One Hero, no to ten scouting jest spoko, szukamy Dueli Rocka i ten scouting też tym pomaga. A na Necro, no to no Wido startuje tylko z jednym skillem, z tym Necro, nie? Ona startuje. No i też można szybko wbić magię dzięki temu. Tutaj alternatywa to jest albo Isra, albo Galtran zazwyczaj, nie? Jakby nie wiem, czasami się gra tego Hirka ze slowem, z liszami, widziałem parę razy, jak ktoś grał nim. Ale najczęściej właśnie Wido, Galtran albo Isra.
Gladys się pyta, ile mamy punktów na duelu. Ja mówię, że ja całe życie mam około 400 lub 500.
Punktów? No ja między 300 a 460 tak się jakoś kręciłem. Także no ale punkty jakby nie grają, chociaż wiadomo, jest to jakiś też wyznacznik.
A to się tak w podobnych rejonach kręcimy. Ale Gongwazy wskoczył niefajnie, no. Myślał, że wskoczy w zamek i nie wejdzie teraz w tym piątym dniu, więc to tempo wcale nie oddało.
Dobra, zostanę jeszcze Gongwazego tutaj i co? No, nie ma drewna, nie ma kamienia oznaczonego nigdzie. Okej, ale jest za to powietrze. Duel wampira na sorcerka, no to Nekro słabo wygląda Gongwazego, bardzo.
Tak, już to w advance'ie. Dawaj konie, dawaj konie, Gongwazy. Ajajaj.
Tu nawet nie ma czym koni robić za bardzo.
Ale jest double dedek od razu. To zależy od humoru, a to <laughs> prawda. Ja dziś 90 punktów straciłem w godzinę, bo 3 razy na biomie umarłem. <laughs>
<clears throat> Dobra, przełączamy Bigracika. Nie.
Niestety, Kasiu, Gongwazy ci nie słucha, nie gra koników. Bigracik już patrzy, już przejmuje Inferno tutaj. Więc bardzo szybko.
No i będzie duel Roka będzie jeden chociaż. Ale nie kupił Roka. Czy on dość na spory minusie gra. Nie kupił Roka chyba w Strongu u siebie tam. Znaczy nie wykupił.
W żadnym nie kupił, w żadnym nie wykupił, bo nie miał hajsu ani na tym, ani na tamtym. Pytanie, czy on go... Może go zgarnąć. 662, 800. Tylko że on nie kupi... Ciężko będzie miał z Goldem, bo jeżeli on chce kupić...
Czy nie, no powinien w mieście kupić. Tutaj wystarczy, że otaguje go, nie?
Tak, powinien tutaj otagować, ale nie powinien tu kupować, bo jeżeli on tu...
No, dokładnie.
Bo on jeszcze musi się wrócić do Inferno i tam kupić gildię za 2000. Więc... On nawet nie ma postawionych ptaków na dole. Dlatego się dziwię, że on aż 4000 dał za Strongholda, więc...
Trochę dużo, nie?
Bo...
A ziemia jest od razu fajnie.
No...
Dobra, czy możemy to zaznaczyć na toolboxie?
Ziemię i powietrze u tamtego, u Gongwazego.
Dobra, ziemia i tam jest powietrze. Z YouTube'a padło kolejne pytanie. Czy składa się tutaj set do Necro, który ze szkieli daje lisze? I jaka jest taktyka na Necro, szkiel, wampir czy coś innego? Co do pierwszej części tego pytania, no to ten set w dodatku Horn of the Abyss nie sprawia, nie działa tak jak w Sodzie, że wskrzeszasz lisze, tylko zwiększa poziom nekromancji, z tego co pamiętam o 20%, jakoś tak. Nie wiem, czy pamiętasz dokładnie, jak to jest. I nadal wskrzeszamy szkielety, tylko po prostu więcej.
Nie wiem, ile to dokładnie.
Możliwe, że to nie jest 20, chyba trochę mniej, 15% to jest chyba.
To o 15%. Jak się gra? Czy gra się pod szkiela, to na pewno szkiel jest prawie zawsze w lejcie na nekro. Wampiry pomagają na początku, jakby puszka z wampirem i czyścisz biom, pustynię tymi wampirami, no a później przechodzisz już na coś innego. Można dobudować koniki, można smoki też zrobić. Oho, widziałeś? Kraśki odbiły arołkę.
No, właśnie teraz widzę, bo przełączyłem.
Dobry wieczór, dobry wieczór wszystkim.
Ale to nie, no to zrobi spokojnie. No dość, nie wiem, czy widziałeś, ale Bigracik to praktycznie wszystkie surowce przetradował na jednym markecie, bo jemu brakowało pieniędzy, żeby kupić właśnie jeden duel ptaka i jeszcze kamienia mu brakowało do jak to się nazywa, do Gildii Magów, więc naprawdę, no tutaj widać, jak boli czasami ten duży minus na niektórych zamkach.
Mhm. No na początku boli, zawsze w pierwszym tygodniu to na pewno. Jak chcesz kupić dwa razy roki. Roki, mimo że są tanie, no to trzeba te 4-5 tysięcy wydać, żeby to kupić. Podwójnie.
A widać albo widominać. <laughs> No, a tymczasem Gongwazy robi tu sobie jakieś proste walki, bez strat próbuje, ale dostał muralkę niestety. Czy on ulepszy tutaj?
Ulepszył wampiry w tym forcie, no jakby te 7 wampów pozwoli mu tam co nieco, jakieś takie prostsze walki.
Ulepszy, tak.
Tylko
Więcej, bo to teraz już jest nowy tydzień. Nie wiem, czy ona postawionego wampa?
no,
Aha, nie ma jeszcze ulepszonego, więc
ulepszonego jeszcze nie ma, no.
będzie 7, tak jak mówisz.
Dobra, jeszcze zostanę u niego ten dzień i później przejdziemy do Bigracika, zobaczyć, co się dzieje.
Dużo jest tych nomadów, nie wiem, czy on je zrobi.
Ty myślę, że ta tarcza jest odblokowana, tam te bazyliszki się tak wkomponowały jak taki kameleon w teren.
Powinien zrobić.
<laughs>
<laughs> Bazylyczki tak, to prawda, one tak się komponują.
Ja tak patrzę, ja mówię, gdzie jest ten guard do tej tarczy? Tak samo miałem kiedyś tak z tymi, z Ghost Dragonami na śniegu. One tak się pokrywają z tym śniegiem, nie? Mówię, kurde, gdzie jest guard? Dobra, teraz otagował jakby za jednym zamachem i kamienie, i drewno.
Jak wskoczył.
Czyli no pod tym względem chociaż jest Gongwazy uratowany już.
Nie wejdzie do miasta. No ale oflaguje jakieś po prostu kolejne rzeczy.
Dobra, ta tura już jest jakby zaraz zakończona, także przełączymy sobie do Bigracika.
O, ziemię dostał od razu, możesz przełączyć.
Ma jakąś walkę tam.
Możesz tam dać od razu. Dostał ziemię jeszcze. Także ma już rozwój fajny na Widominie.
Na Widominie ziemia jest, tak? Okej.
Tak.
Ziemia oblu.
Kolejna bolączka u fighterów. Ciężko manę zdobyć.
Dobra, tą turę jeszcze zostajemy u Bigracika. Sprawdza staty, 10 knowledge'a widać u Wido. Dość sporo. Właśnie na początku ważny jest ten knowledge bardzo, żeby o to dbać, bo po prostu nie musimy wtedy co turę wracać do miasta, żeby regenerować naszą manę, nie? Możemy gdzieś tam zostać w jakimś ciekawym miejscu i zrobić jeszcze jakieś walki. A teraz wskoczył Bigracik tak totalnie w ciemno. Gdyby to <laughs> był jakiś większy guard, to mógłby być problem.
No, ja dzisiaj sobie wskoczyłem 2, 1, 2, 3 w Inferno, w 30 Wyvern z AP i umarłem, także nie polecam skakać w ciemno, <laughs> jak nie widać garda.
Tak.
<laughs> Oj, ptak stracił się niestety po drodze.
Często tak jest, jak wampirem skoczysz w ciemno, że trafisz na takiego, gdzie nie możesz jakby leczyć się.
Jakiegoś nieumarlaka albo golema. Jest ziemia zrobiona.
<laughs> Pinkel Dawca gada. Dawca to określenie to jest naprawdę z jednej strony śmieszne, a z drugiej takie trochę upokarzające, nie? Tak ktoś na kogoś mówi.
<laughs>
Dobra, przełączymy tam, że jest koniec tury. 7 wampów, no te wampy na takich walkach są spoko jak najbardziej. Plus level, fajnie. Te drzewa są mega różne, bo on nieraz da za darmo, nie? Ten plus level, nieraz sobie życzy 10 gemów, naprawdę. Z tymi drzewkami to różnie jest. Dobra, 4 wampy i tutaj... <laughs> Chciał ulepszyć, nie ma jeszcze budynku. Dobra, okej. No 15 wampirów to już może na samych wampirkach jechać. Sporą część biomu. I te bazyliszki może zrobić. Myślisz, że on teraz robi te bazyle? Chyba tak.
Chyba tak, no. Coś tam, bo dokupił tą armię na dole, więc... A nie, ty mówisz o tym. A sorry, bo się zagapiłem. Zrobi tę bazylę, to nie ma problemu, mi się wydaje.
Czy zrobi? Chodziło mi, czy pójdzie tam. <laughs> To, że zrobi, to wiadomo było.
Tak. Jeszcze myślę, że od razu tą puszki machnie na dole, czy nie będzie chciał?
Tak, no. Wampir to jest bardzo fajna jednostka pod względem, jeżeli chodzi o duela, za oszczędności timera. Bo bardzo dużo walk wchodzi Q-enter, a nawet jak nie, no to szybko idzie to poprawić, nie? Nie trzeba nic skate'ować, tylko tak jak tu może stać i defować nawet. Dziwne do tego szkieleta nie, znaczy, no wiadomo, są w zasięgu wampa, to go biją, a takie głupkowate trochę. Okej, 140 Walking Deadów. Spoko jakby, docelowe 140 szkiela dodatkowe, nie?
A ty jesteś chwilkę do przodu.
Dobra, przełączam tą turę na Bigrecika.
Gracik ruszył w dół, ale jest kompletnie bez many w tym momencie. I nie wejdzie do miasta. Także kolejna turka nie będzie zbyt efektywna. <laughs> Jak śmiesznie się rozłożyły mu nagle banki. Trzy obok siebie w jednym miejscu.
Czekaj, nie, dobra, to wracamy do Blue. Kolejne pytanie padło, czy ten artefakt składany tak nie działa tylko na duelu, czy w ogóle w hocie? Tak, ten artefakt tak działa w taki sposób właśnie w ogóle w hocie. Co? Czemu mi Gracik odklepał?
O.
Co się stało?
No chyba dlatego, że tak jak mówię, nie wszedł do miasta, nie miał ptaków, miał mało golda, wszystkiego, więc stwierdził, że...
No ale miał jeszcze wojsko, przecież.
No wiem, ale chyba się poddał, bo stwierdził, że straci kolejny dzień i w 1-2-7 będzie z jednym duelem ptaka chyba.
I wyłączył streama od razu. Ja nie mogę. Gang od matki. Psycha siadła? No nie wiem, nie wiem.
Taka zrobiła przysiad niestety na butle.
Oj. Powodzenia wzajemnie. No dobra, no.
Jak chcesz, to jeszcze chyba Fizi gra teraz gąskę, to możemy jego skomentować.
Gracik. Nie, no nie będziemy już tak
A nie, on nie gra, już nie gra, bo gra wcześniej. Dobra, to nieważne.
grał, nie? O, już teraz.
Grał, no.
Dobra, co? Transmisja była jaka była, z małymi problemami, ale udało się do końca ją dociągnąć.
Szkoda, że tak krótko.
Także Gongwazy wygrał 2-0. No pierwsza gra jakby, szkoda, że ten final nawet nie doszedł do skutku, bo jakby spotkali się, ale nie zawalczyli, od razu było GG. No i teraz w drugiej gierce Bigracik nagle zrezygnował z pojedynku. W sumie jeszcze był w grze, no bo nie wywrócił się nigdzie. Po prostu zwyczajnie zrezygnował z dalszej walki. No także 2-0 Gongwazy i Gongwazy przechodzi do 1/8.
Giga Gongwazy wygrywa.
Gongwazy tam na drodze będzie miał Druzdona, który pokonał Dream Huntera wczoraj, a później prawdopodobnie spotka się albo z Filipukiem, albo z Bad Boysem. Także będą ciekawe mecze. Jutro na H3GG jest też mecz o 17:30. Czambik kontra Twaryna i z Rosomakiem będę przeprowadzał ten mecz, także grubo. No mecz jaki był, taki był, na to nie mamy wpływu. No ale im dalej, tym myślę, te widowiska będą coraz bardziej ekscytujące.
Na pewno będą coraz lepsi gracze, coraz równiejsze te gry, więc na pewno będzie coraz bardziej ekscytująco.
Dobra, będziemy powoli kończyć. Ja, Pinkel, dziękuję Tobie dzisiaj za wspólny komentarz. Mimo przeszkód udało się do końca dotrwać.
Też ci dziękuję, fajnie było.
No i co? Do zobaczenia jutro na kolejnej transmisji.
Trzymajcie się, na razie, do usłyszenia.
Także trzymajcie się, siema. Yo.